Cześć, witajcie w HQ. 1445 dzień kwarantanny. My natomiast dzisiaj musimy podjąć kilka bardzo ważnych decyzji. Jak wiecie, bardzo dużo imprez biegowych wykosiło. Nasze prawdopodobnie 3 imprezy szlak trafił, więc no teraz propozycje i pomysły, co z tym zrobimy. 1 kwietnia, czyli za 2 dni, miały odbyć się Mistrzostwa Galaktyki w biegu tyłem. Impreza na stadionie. Na stadionie musi być, bo po nierównym terenie niestety tyłem biegać się nie da. Natomiast no, rzeczą logiczną jest, że ta impreza się nie odbędzie 1 kwietnia, natomiast może się odbyć w innym terminie. Proponujemy termin letni, zastanawiamy się nad końcem lipca, natomiast w tym tygodniu poszukamy tego terminu i w tym tygodniu damy Wam znać, kiedy te mistrzostwa się odbędą. Oczywiście, jeśli będziecie mieli taką możliwość i ochotę, to przeniesiemy Waszą opłatę startową na właśnie termin letni. Święta Wielkanocne, jak co roku, miał się odbyć Water Run, natomiast tutaj problem polega na tym, że Śmigus Dyngus no, nie jest świętem, które można przełożyć, więc całe założenie imprezy szlak trafi, tą imprezę musimy niestety odwołać. Zamiast tego właśnie pracujemy nad tym, żeby stworzyć wirtualny bieg wielkanocny ze śmiesznym zajączkiem. Jeśli będziecie mieli ochotę, możemy przepisać Wam ten start właśnie na bieg wielkanocny. No i oczywiście w pakiecie też medale. To będzie pewnie jakaś aktywna Wielkanoc czy coś takiego. Też w tym tygodniu opublikujemy szczegóły. To wydarzenie pojawi się u nas na Facebooku, więc bardzo serdecznie już teraz zapraszam. Mam nadzieję, że również wywoła uśmiech u Was, tak jak na przykład toaletowy papier run, który już za 5 dni. I trzecią imprezą, która no, wygląda na to, że również się nie odbędzie w pierwotnym terminie, jest UV Color Run. UV Color Run możemy przełożyć. No i właśnie pytanie, bo ta impreza musi się odbyć wieczorem, czyli musi być ciemno, żeby cały efekt UV Color Runu został zachowany. I tutaj mamy taki pomysł, że trzeba sprawdzić, kiedy jest zachód słońca i myślę, że tuż po wakacjach ta impreza się odbędzie. Wszystkie te 3 imprezy, o których teraz mówię, rejestracja została wstrzymana, bo oczywiście nikt nie wie, na czym stoi, więc trudno, żebyśmy promowali zapisywanie się na te imprezy. Natomiast no, wszystko będziemy starali się, co się da, poprzekładać. No a Water Run niestety odwołać i ewentualnie zaproponować Wam ten bieg wirtualny zamiast tego. Zobaczymy, jak Wam przypasuje ten pomysł. Mam nadzieję, że no to wszystko jakoś zagra. Jeden bieg jeszcze, który mi się teraz przypomniał, który się odbędzie, jest to Aktywna Majówka.
W opisie jak zawsze <laughs> macie link do tego wydarzenia. 1-3 maja aktywnie spędzony nie tylko przy grillu na balkonie. Nie wiem nawet jak to czy można grillować. Na tym, no, tak czy siak można na pewno wyjść pobiegać i będziemy Was do tego zachęcać, żeby spędzić aktywnie majówkę, a wcześniej oczywiście domowe wyzwanie treningowe. Tego nam nie zabierze żaden wirus, absolutnie. Już 1 kwietnia startujemy z domowym wyzwaniem. Ja mam już plan treningowy, już go rozrysowujemy, nagrywamy filmiki, będzie rozgrzewka taka uniwersalna do każdego z dnia. Będą też, dopracowuję to właśnie goście, którzy ułożą Wam na poszczególne dni plan treningowy, więc będzie się działo i myślę, że będzie ciekawie. Więc serdecznie Was zapraszam do, jeśli nie macie polubionego fanpage'a BigYellowFoot Events, to koniecznie polubcie, bo tam będziemy wrzucać szczegóły tych wydarzeń, które przekładamy bądź też odwołujemy i proponujemy Wam różne alternatywy. Więc krótki, krótki update sytuacji z imprez biegowych naszych. Męczymy się strasznie na tej kwarantannie, muszę przyznać. Natomiast no, weekend owocny, bo zaadresowaliśmy 360 kopert, które w tym tygodniu do Was wyjdą z medalami za wirtualny półmaraton. Mega wielkie dzięki za to wydarzenie. Naprawdę zobaczcie sobie na wydarzeniu na Facebooku. Tam jest kilkadziesiąt już raportów z tego, jak wyszliście pobiegać. Jakieś życiówki się nawet pojawiły. Więc naprawdę się działo w ten weekend, mimo to, że wszyscy byliśmy osobno. Zdrówka, powodzenia, dzięki.